Dzisiejszym gościem Legend PRL-u jest pan Jacek Bartoś. Człowiek, który w latach 70. tworzył polski sport motorowy. Dzisiaj bez tego człowieka nie odbędzie się żadna eliminacja rajdowych mistrzostw świata. Jest delegatem do spraw bezpieczeństwa z ramienia FIA. Dzień dobry, witam. Czym charakteryzował się sport motorowy lat 70.?
Tak jak obecnie były bardzo popularne rajdy i oczywiście coraz popularniejsze wyścigi na torach zamkniętych. Ale rajd był tym podstawowym i wtedy najłatwiej organizowaną imprezą sportową. Nie było jeszcze takiego natężenia ruchu samochodów, a więc te imprezy nawet w Europie było dużo łatwiej zorganizować i oczywiście były to zupełnie inne imprezy, inne rajdy niż w tej chwili, niż obecnie.
No właśnie, były nieco inne zasady tych rajdów.
Zasady były, no, na początku zasadą pierwszą, podstawową, jak mówili moi koledzy, to no, odpoczywali i najbezpieczniej było na odcinkach specjalnych, a najszybciej, najmniej bezpiecznie było na odcinkach dojazdowych. I w zasadzie rajdy rozgrywały się zarówno na dojazdówkach tak zwanych, czyli na tych odcinkach między odcinkami specjalnymi, a odcinek specjalny miał pewne znaczenie, ale na pewno dużo mniejsze. Dużo większe znaczenie miały właśnie te przepisy regulaminowe, różne współczynniki do różnych pojemności samochodów i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużą rolę grał właśnie pilot, który musiał znać doskonale warunki regulaminowe, gdzie się opłacało przyspieszyć, gdzie się opłacało spóźnić, gdzie opłacało się zrobić serwis. Przecież wtedy serwis robiło się wszystko kosztem czasu. Na początku samochody rajdowe były praktycznie samochodami seryjnymi, z niewielkimi ulepszeniami typu powiedzmy to, co sobie wymyślił kierowca czy pilot dla swojego większego komfortu, jeżdżąc, startując na przykład w rajdzie, prawda? Ale to były praktycznie samochody seryjne z dodatkiem tam powiedzmy większych lamp dodatkowych, żeby łatwiej było, bo rajd rozgrywał się w nocy, w większości wypychał, w ogóle nie było przerwy. Rajd się jechało 24 i 48 godzin bez przerwy, więc to były zupełnie inne imprezy i te samochody musiały być bardziej komfortowe, bardziej nastawione na spędzenie przez załogę powiedzmy 48 godzin w takim samochodzie.
I dużo bardziej wytrzymałe.
No, wytrzymałość tych samochodów oczywiście była podyktowana tym, że był to praktycznie taki samochód, jaki potem był sprzedawany w salonach. Także to były samochody, które mogły przejechać i 100 tysięcy, i 200 tysięcy bez żadnej naprawy.
Polska miała bardzo duży udział w sportach motorowych. I to w tym największy. Między innymi z Polski startowały załogi do rajdu Monte Carlo.
No, Polska zawsze była Miała określoną sentyment do imprez rajdowych. U nas przecież historia Automobil Klubu to w tej chwili już 95 lat. I nam się udało po wojnie, że mieliśmy właśnie w Warszawie starty do rajdu, najsłynniejszego rajdu na świecie, jakim wtedy był rajd Monte Carlo. To przecież start do takiego rajdu gromadził tysiące ludzi w Warszawie.
Jakie samochody tam startowały?
No, samochody, które startowały w rajdzie Monte Carlo, to pamiętajmy bardzo spektakularne wyczyny Mini Morrisa, czy powiedzmy wyczyny Citroena DS21, czy potem samochodów Porsche. To wszystko ewaluowało. Jeżeli powstawały samochody sportowe, wiadomo było, że one się bardziej nadawały niż samochody powiedzmy takie typowo, że tak powiem, pasażerskie, do udziału w tego typu imprezach. Także to były samochody Porsche, Mini Cooper, samochody, które zdobyły niezwykłą sławę na rajdach Monte Carlo.
Ale z Warszawy też startowały polskie samochody, takie chociażby jak Syrena czy Fiat Monte Carlo.
A to przechodzimy teraz do historii, że tak powiem, naszego przemysłu motoryzacyjnego i przede wszystkim właśnie FSO, gdzie na początku mieliśmy starty Syreny. Na Syrenie wielu naszych zawodników dojechało, to znaczy kierowców dojechało do mety Monte Carlo i zrobiło tą pierwszą promocję w Polsce również, że też możemy na naszym sprzęcie krajowym uczestniczyć w tego typu słynnych imprezach. No i nie jesteśmy pozbawieni całkowicie szans, także to było bardzo ważne. Oczywiście potem po zakupie licencji Fiata no, mieliśmy dużo większe możliwości i ewoluując ten Fiat, takie wersje jak Monte Carlo, czy potem Akropolis, tak się nazywały wersje Fiata z silnikiem 1600 i 1800, które naprawdę bardzo były udanymi konstrukcjami i świetnie spisywały się na trasach rajdowych. No to już był prawdziwy samochód rajdowy, bo to był samochód, który był przygotowywany u nas w fabryce w FSO. Wyposażony był w silnik 1600 dwuwałkowy, dwoma wałkami rozrządu w głowicy, wspaniały silnik 1600, a jednocześnie cały samochód, począwszy od nadwozia i całego wyposażenia bezpieczeństwa, takiego jak klatka bezpieczeństwa, czy specjalne zawieszenia, specjalna skrzynia biegów, to już był samochód stricte rajdowy, który był przygotowany i zbudowany w fabryce do startu w rajdach.
Ten samochód też odniósł wiele sukcesów.
No, jak do tej pory jedyne takie prawdziwe sukcesy to odniósł najpierw właśnie Monte Carlo, potem jego rozwinięta wersja, jaką był Polonez. Ale Monte Carlo wygrał, polski Fiat wygrał w pewnym momencie swoją klasę w rajdzie Monte Carlo. I dlatego w ogóle został nazwany tak jak został.
Ale w Polsce pojawiało się bardzo wiele ciekawych aut, samochodów z górnej półki światowej, m.in. Lancia Stratos.
No, to była nasza, że tak powiem, szansa współpracy z Fiatem, z całym przemysłem motoryzacyjnym włoskim. No i oczywiście olbrzymią rolę odegrał tutaj syn premiera ówczesnego, Andrzej Jaroszewicz, który był szefem sportu w FSO w tamtym okresie. I to dzięki powiedzmy no, jego możliwościom oraz chęci fabryki do kontynuowania, do rozwijania w tym momencie tej współpracy z Fiatem. Dyrektor Bielecki, wtedy ówczesny dyrektor FSO, był takim właśnie bardzo otwartym człowiekiem, który wiedział, że on czuł po prostu, że bez tej współpracy, bez możliwości technicznych, jakie zaczynają się pojawiać na świecie, tak jak u dużych, dużych koncernach, to FSO zginie, więc dzięki temu myśmy mieli tą styczność zarówno z Fiatem Abarthem 124, to był wspaniały samochód rajdowy, potem Lancią Stratos i potem 131 Mirafiori, czyli myśmy nadążali, że tak powiem, szli z tą topową czołówką, jeżeli chodzi o samochody rajdowe.
Z Lancii Stratos pewne elementy zostały wykorzystane do stworzenia polskiego samochodu wyścigowego. To był...
Tak, to był prototyp Poloneza Stratos, tak myśmy go nazywali i tak zresztą taka nazwa, że tak powiem, do tej pory jest używana do tego samochodu. To były wykorzystane elementy z rozbitego samochodu rajdowego Lancii Stratos. Na jednym z rajdów samochód został kompletnie zniszczony. Natomiast mieliśmy takie szczęście, że nie zostały zniszczone jego elementy, takie jak silnik. Także my potem w naszym ośrodku sportowym w FSO na bazie tych elementów stworzyliśmy samochód Polonez właśnie z takim. Dokładnie była to
Bo Polonez Stratos też miał silnik centralnie umieszczony za fotelami.
też, tak.
Skrzynia biegów też pochodziła z Lancii.
Też pochodziła z Lancii i zawieszenia pochodzili z Lancii.
Jak się spisywał w ogóle ten Polonez? Bo różne legendy chodzą na temat tego samochodu i z tego co wiem, auto nigdy nie odniosło jakichś żadnych większych sukcesów.
Znaczy to auto, po pierwsze zmieniały się przepisy, przestały już być tak popularne wyścigi prototypów. Bo to był prototyp, to przecież nie był samochód, który w serii nie był produkowany. Także on mógł odnosić tylko sukcesy na arenie Polski. No wiadomo, że na terenie Polski niestety nie miał zbyt wielkiej konkurencji, a więc wygranie tym samochodem wyścigu nie wywoływało jakiejś wielkiej sensacji czy aplauzu, ale dawało możliwości nam, sprawdzania, jak się taki samochód sprawuje na torze wyścigowym. Szkoda, że nie żyje już Marian Bublewicz, który bardzo dużo jeździł tym samochodem na wyścigach, na torach wyścigowych w Polsce. Wiele jego uwag myśmy potem analizowali i uwzględniali w konstrukcjach samochodów rajdowych, które potem Marian jeździł, bo przecież przez wiele lat Marian Bublewicz jeździł również Polonezem rajdowym.
Jakie projekty powstawały w FSO?
No, projekty FSO były w pewnym momencie, myśmy byli przygotowani na wszystkie projekty nadążające za rozwojem samochodów rajdowych i wyścigowych. Dlatego, że w momencie, kiedy wchodziła ta grupa B z silnikami centralnymi, już był Polonez u nas w wersji przygotowywany na deskach kreślarskich, żeby byliśmy w stanie zrobić taki samochód i go homologować. Bo
Ale to był ten Polonez z silnikiem Stratos? Nie.
właśnie, to był, tylko że oczywiście my byśmy zastosowali tam inny silnik, turbodoładowany i już była wersja z napędem na 4 koła. Jeszcze nie w prototypie, ale już rozrysowana. Także już po prostu te prace były kontynuowane i trwały nad takim samochodem. On niestety nawet w wersji prototypowej się nie ukazał, ale to już było związane z tym, że właśnie grupa B straciła swoją homologację. Natomiast byliśmy przygotowani do kontynuowania i chcieliśmy rozwijać konstrukcję Poloneza dwulitrowego. W tej chwili byłby to normalnie taki samochód WRC.
Dlaczego to wszystko umarło?
No to trzeba by zapytać, dlaczego FSO umiera, bo to były decyzje ludzi, którzy po prostu zniszczyli i tradycję tej fabryki, i tą fabrykę.